Cześć! Dzisiaj mam dla Was propozycję makijażu ślubnego. Jest to makijaż idealny zarówno dla panny młodej, jak i dla osoby, która wybiera się na wesele. Użyłam w nim dość klasycznych kolorów, takich jak brązy, beże, odrobina różu. Także jeżeli jesteście ciekawe, jak go wykonać, zapraszam do oglądania dalej. Twarz mam już zrobioną. Najpierw nałożyłam podkład, potem całość przypudrowałam, wypełniłam brwi. Teraz przejdę do makijażu oka. Jako bazy użyję białej kredki z Essence. Nałożę ją na całą ruchomą górną powiekę, a także pod łuk brwiowy. Rozetrę to wszystko palcem. Jako pierwszego użyję jasnego beżowego cienia, jest to Miss Sporty w kolorze sto dwadzieścia siedem San Francisco i nałożę go na wewnętrzne kąciki ruchomej górnej powieki, a także pod łukiem brwiowym. Nakładam go mniej więcej do połowy oka. Teraz wezmę, nałożę taki połyskujący na złoto brązowy cień. Jest, jest to cień z firmy Mark Wings International, niestety nie ma koloru, ale to jest z kolekcji słonecznej, o ile się nie mylę. I nakładam go na zewnętrzny kącik. Teraz wezmę pędzelek do rozcierania i rozetrę ten ciemny cień, wyciągając go w załamanie powieki, a także na zewnątrz w kierunku łuku brwiowego. Obszar pomiędzy tymi dwoma cieniami zaznaczę takim różowym cieniem z paletki Oh So Special ze Sleeka. Pędzelek do rozcierania i rozetrę to. Teraz na zewnętrzny kącik nałożę taki ciemniejszy brązowy cień, jest to również Mark Wings International. I rozetrę go pędzelkiem do rozcierania cieni. W miejsce, gdzie nakładałam ten różowy cień, nałożę teraz taki różowy, opalizujący na złoto cień z paletki Sleek Oh So Special i rozetrę granicę między tymi cieniami. Dolną powiekę zaznaczę jasnym brązowym cieniem, którego używałam na początku w zewnętrznym kąciku.
Troszeczkę ten cień teraz rozetrę. Teraz w okolice tutaj wewnętrznego kącika, gdzie nakładałam jasny beżowy cień, nałożę błyszczący pigment. Jest to pigment w kolorze Vintage Gold z F M. Troszeczkę go wcisnę na dłoni w pędzelek, ponieważ on się bardzo sypie. Wezmę teraz pędzel do pudru i otrzepię to, co mi się tutaj obsypało. Na linię wodną nałożę białą kredkę. Jest to również Essence. Górną linię rzęs podkreślę brązowym eyelinerem. Jest to eyeliner z Wibo. Nie, przepraszam, z Lovely. Niestety koloru nie mam, ale jest to brązowy. Kreski mam już zrobione, niestety tradycyjnie już nie udało mi się tego zarejestrować, ponieważ widać było tylko i wyłącznie moje czoło, a raczej kawałek mojego czoła i włosy. Poza górną kreską zaznaczyłam również dolną powiekę, malując od zewnętrznego kącika do połowy oka mniej więcej, tuż pod linią rzęs. Teraz wezmę zalotkę, podkręcę rzęsy. Wytuszuję je czarną maskarą. Twarz wykonturuję różem w kolorze Golden Toffee z F M. Pędzelkiem do rozcierania, a także moimi resztkami bronzera, którego nie pokażę, ponieważ jest już, jest już w stanie sypkim. Optycznie wykonturuję? Nie, nie wykonturuję. Wykonturuję nos. Troszkę go optycznie zmniejszę. Na usta nałożę pomadkę. Jest to zero siedemdziesiąt Airy Fairy z Rimmela. I makijaż skończony. Przepraszam za wprowadzenie błąd. Makijaż nie jest jeszcze skończony, ponieważ nie rozświetliłam kości policzkowych. Nie mam akurat rozświetlacza, dlatego do tego celu użyję, e, cienia z Miss Sporty w kolorze sto dwadzieścia siedem San Francisco, którego używałam na samym początku do rozjaśnienia kącików wewnętrznych, a także łuku brwiowego. Teraz makijaż jest już skończony. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do kolejnych filmików. Pa, pa!